Cześć, w tym filmie pokażę, jak dodać nowego użytkownika w Windows. Klikamy Start w lewym dolnym rogu, a potem klikamy Ustawienia. Tutaj klikamy Konta, a następnie Rodzina i inni użytkownicy. Możesz dodać członka rodziny lub innego użytkownika, jak chcesz. Ja wybiorę teraz opcję dodania innego użytkownika. W tym celu klikam na znak plus tutaj. Tutaj prosi nas o zalogowanie danymi Microsoft drugiego użytkownika. Możesz to zrobić lub kontynuować bez konta Microsoft. Klikamy więc tutaj. Nie znam danych logowania tej osoby. Klikamy więc Dodaj użytkownika bez konta Microsoft. Teraz możesz wpisać nazwę użytkownika. Ja na przykład nazwę to test. Potem wpisujesz hasło i powtarzasz je. Na koniec są pytania zabezpieczające. Musisz to skonfigurować. Potem wybierz coś, na przykład jak się nazywał. To jest zwierzę domowe. Wpisz tu coś. Zrób to samo z innymi pytaniami bezpieczeństwa. Potrzebujesz trzech. Następnie klikamy dalej. Widzimy, że utworzyliśmy lokalne konto. Aby przełączyć na to konto, kliknij Start na dole. Potem kliknij na naszego użytkownika i wybierz innego użytkownika. Kliknij tu, by mieć nowego użytkownika. Potem się zalogujesz. I już zostało zmienione. Po restarcie P C zobaczysz to na dole po lewej. Zawsze możesz wybrać użytkownika. Jeśli film pomógł, proszę o polubienie. Pa, pa.